Graj, przedstaw. Dobra, ja wam powiem, co on gada. To graj 1, 2, 3. Powiedział siemanko, kolanko, widzowie, ja chyba będę za niego gadać dzisiaj na odcinku. Elo. No graj, przestań.
Dobra, ale daj mi to na chwilkę. Daj mi.
Masz telefon. Czekajcie.
Dobra.
Siemano! Jestem leniw. Ała.
Au. Dobra, schodź już, ja coś pokażę widzom.
Dobra, czekajcie.
Widzowie, to tak będzie, że ja wejdę do góry i Kawusia Grzybusia mi da kamerę i pokażę, co jest z góry.
I później ja. No dobra, później ja wejdę i wam pokażę.
Tak, i tak będzie to samo.
Dobra, Za chwilkę się widzimy.
Dobra, to my dobrze.
Już wam podaję graj.
I poczekajcie, to tak.
Dobra.
Ja jestem właśnie na drzewie, widać, że tam jest spadnięcie na dół. Nie chciałbym.
Hej, to ja, Kawusia Grzybusia.
Ona dziwne takie trochę głosy robi, a przynajmniej mam normalny.
Zawsze robię.
No, słyszycie?
Nie, nie zawsze tak robię. Ej, widzowie, na przykład dzisiaj z Toca Boca zrobiłam taki dziwny głos, na przykład takie coś. Idziemy do fryzjera. Fryzjer wszystko naprawi.
Aha, to ja nie, ja.
Graj niestety jeszcze nie obejrzał mojego filmu, a jak nie obejrzy, to jak to widzowie, to dzisiaj jeszcze Graj wystąpi na moim filmie, ale już nie takim, tylko w grze. To graj, pokazuj. Pokazuj widzom.
A co? O, ja cię prawie... Nie, nie, nie. Nie no, nie wpychaj się tutaj, bo za chwilę ja spadnę i z kamera papa.
Mogę?
No dobra, nie masz kamerę. Dobrze.
Możesz się to oddalić. Możesz przybliżyć. Jak... Hej, ja widzowie, dzisiaj może... I dobra, teraz ja wejdę. Ciężko. Ja chyba kamery nie wezmę, bo się boję.
To się nie bój.
Graj, daj mi kamerę.
Tylko że widzą dupę. Widzowie, bo przybliżyłem.
Spadaj z tym mrówą.
Dobra, masz.
Widzowie, ja się bardzo boję was mieć tu na drzewie. Mam taki widok. Taki na blok sobie. Tak. Dobra, już daję wam grać.
Dobra, pamiętajcie też o łapce w górę i subiku.
Na moim kanale Graja.
Co się stało?
Przecięłam się te na drzewie.
Dobra, widzowie, już schodzimy z tej lokacji. Dobra, widzowie, będziemy właśnie przeskakiwali.
Nie, widzowie, poczekajcie. Może ja zaraz z Grajem pokażemy wam, jak Graj jeździ na rowerze, a jak ja jeżdżę na rolkach. Ale Graj, jak ja będę jeździć na rolkach, to Graj będzie trzymał kamerę, a jak on będzie jechał na rowerze, to ja będę trzymała kamerę.
A najpierw niech Kawusia... Dobrze, Kawusia Grzybusia będzie skakała.
Ja nie chcę do tego wpaść.
No to co mi poradzisz? Super, bo...
Dobra. Dobra. Ja wiem najlepiej, na co mnie stać, jak gwiazda na niebie. Prawie się wywaliłam. Ale jak widzieliście, wy jesteście tymi. Nie pamiętam kim, ale wy sądzicie, czy dotknęł Graj, czy ja. Czekaj, Graj, zatrzymaj. Widać teraz, przybliżmy Graja. O, jak widzicie, tam jest moja mama sobie siedzi. Dobra, dobra, dobra. Graj. OMG, patrzcie. On zawalił. Boże, Graj. Widzowie. Nie no. Dobra, teraz ja będę jeździć na rolkach i Graj będzie trzymał kamerę, a później on będzie jechał na rowerze i ja będę.
Tylko to właśnie.
Teraz Graj, ja wam pokażę, jak będzie wyglądało, jak ja idę na... Oczywiście tych tu kółeczkach i jak Graj, ty będziesz przechodził na kółkach?
Mogę, ale jakby tak tyłem.
Dobra. Widzowie cię słyszeli.
Dobrze, to dobrze, że to słyszeli. To tak, może najpierw ja zacznę.
O, mogę najpierw ja?
A nie lepiej, żeby najpierw ja, bo ze przeskakiwaną byłaś ty.
No dobra, niech ci będzie.
Dobra, widzowie.
Dobra, patrzcie, Graj teraz będzie robić, ja wam go przybliżę. Ej, wy musicie już patrzeć, czy on przypadkiem nogi nie stawi gdzieś indziej. Dobra, wam tak pokażę, tak coś mi użarło.
Dobrze, dobra, teraz na rolkach.
No. Dobra, najpierw ja na... Widzowie, ja będę kończyć, pa.